Przerwa na żądanie, odcinek piąty w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym. A dzisiaj moim gościem jest nasz obwodowy Piotr Lis. Witam serdecznie.
Dzień dobry wszystkim, cześć.
Piotrek, rozmawiamy w połowie sezonu zasadniczego, a mamy już o czym rozmawiać, ale chcielibyśmy Cię troszeczkę poznać, zanim przejdziemy do tego sezonu. I no, pytanie pierwsze, jak to się stało, że zostałeś koszykarzem, gdzie się urodziłeś i jak to się stało, że trafiłeś na koszykarski parkiet?
Urodziłem się w Gdańsku, całe życie jestem związany gdzieś tam w okolicach Trójmiasta. Moja przygoda z koszykówką zaczęła się w sumie od najstarszego brata, do którego przyjechało dwóch znajomych. Zapytało się, czy, czy chciałby spróbować grać w koszykówkę. Ja jako, że mam jeszcze drugiego brata, który, który też gra w kosza, byliśmy ciekawi, ale gdzieś tam się wstydziliśmy wystartować. Pojechaliśmy tylko oglądać. No ale spodobało nam się na tyle, że od następnego razu chcieliśmy spróbować. Mieliśmy to, to szczęście, że udało nam się trafić do bardzo fajnych trenerów, którzy wiedzieli, jak poprowadzić to, aby dziecko przede wszystkim zachęcić. No i tak się stało, że, że gramy do dziś. Najpierw szkółka gdzieś tam w okolicach Trójmiasta, potem pierwsza szkoła sportowa związana z koszykówką w Gdyni, następnie przejście do, do drugiej szkoły sportowej, która była już w Sopocie. No i tak jak mówię, już tam było wymienianie między, między klubami w Trójmieście, czyli Trefl, Gdynia, no i tak, tak się stało, że, że gram do dzisiaj.
No i tak ta kariera młodzieżowa nie wygląda źle, bo w Twoim wypadku to jest Mistrzostwo Polski U szesnaście, dwukrotny wicemistrz Polski w wyższych kolei tam osiemnaście dwadzieścia, e, zwycięzca Młodzieżowego Pucharu Polski, tak, U dwadzieścia, e, czyli no poszło Ci całkiem nieźle.
Mhm. Tak, miałem to szczęście, że moja rodzina, która mnie bardzo mocno wspiera, też interesuje się bardzo mocno koszykówką i w dobrych momentach myślę, że poprowadzili też mnie jako młodego człowieka i, i gdzieś tam podpowiedzieli w niektórych kwestiach. No i tak się udało, że, że ta koszykówka w Trójmieście, gdzie, gdzie się urodziłem i, i cały czas byłem z nią związany, była na mocnym poziomie i, i gdzieś tam, e, czy to właśnie U szesnaście, czy potem U dwadzieścia w Sopocie udało mi się e, wygrać te na, najwyższe też e, medale, czy, czy Puchar Polski jedyny w wieku U dwadzieścia, under dwadzieścia, no bo potem się zmieniło na U dziewiętnaście. No ale też potem wydaje mi się, że bardzo sensowne przejście do Gdyni z, z drużyny z Sopotu, gdzie myślę, że pozwoliliśmy sobie pokazać, że przede wszystkim zasługujemy na to, że razem z bratem możemy grać pierwszoplanowe postacie w drużynie drugiej ligi. Mieliśmy też fajnego trenera, który dzisiaj jest na bardzo wysokim poziomie, pozwolił nam się też rozwinąć. No i, i myślę, że te sukcesy też spowodowały, że, że czuliśmy się pewniej, bo tak jak mówię, no sukcesy napewniają, napędzają chęć i, i, i no przede wszystkim chęć do koszykówki i to, że czujemy z niej radość, no bo tak naprawdę jak się było dzieckiem, no to chodziło głównie o radość tego, że chciało się przyjść na trening, chciało się grać, wygrywać. No i, i myślę, że to szczęście też pomogło.
I z tych sukcesów, który tak najbardziej cenisz sobie?
Najbardziej chyba cenię ten Puchar Polski U dwadzieścia. To był pierwszy raz taki w historii, gdzie e, pamiętam dok- dokładnie w Warszawie był Puchar Polski seniorów. No i też pierwszy raz w historii był, pierwszy i ostatni raz w historii był Puchar Polski U dwadzieścia, no bo potem zmienili na kolejny rok i, i do teraz jest chyba U dziewiętnaście, także nikt mi już tego nie zabierze, że jako jedyny, jeden z dwunastu oczywiście, jeden z zespołu, ale jako, jako jeden z nielicznych wygrałem jedyny Puchar Polski U dwadzieścia i myślę, że to będę pamiętał do końca.
No i tak jak powiedziałeś, chyba trochę miałeś też i szczęście, że, że ta koszykówka młodzieżowa i w Sopocie, i w Gdyni była, tak jak powiedziałeś, ale chyba jest nadal na wysokim poziomie i wielu dobrych koszykarzy cały czas produkują te, te kluby, prawda?
Tak, zgadza się. Uważam, że koszykówka w Trójmieście jest na bardzo wysokim poziomie. Przede wszystkim stawiają na to kluby takie jak G A K Gdynia, czy teraz nowa A M W Gdynia, która też się fajnie rozwija. Mają fajne plany. Trefl Sopot, który ma szkołę z fajnym, z fajnym takim arsenałem, halą, siłownią i, i fajnie to wszystko rozbudowują, więc mają jak najbardziej środki do tego, aby, aby tych zawodników obudowywać. Mają też fajnych trenerów i myślę, że to jest podstawa, że mają możliwość chodzenia do szkoły przede wszystkim i do tego łączenia koszykówki, bo nie ukrywajmy, ciężko jest połączyć sport zawodowy, gdzie już trenujesz dwa razy dziennie, czasem nawet trzy razy dziennie, jak jesteś gdzieś tam, musisz trochę nadrobić. Więc myślę, że to tak jak działają te, te szkółki, szkółki, no te, te kluby, to jest super miejsce do rozwoju i, i, i to działa i pokazują to wyniki.
No i tam są oczywiście też mocne zespoły ekstraklasowe i ten sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi to był taki sezon, w którym nawet powąchałeś trochę tej ekstraklasy, prawda?
Tak, zgadza się. Sezon, zaraz jak skończyłem dziewiętnaście lat, musiałem zdecydować, czy chcę, czy chcę zostać w Gdyni, bo dostałem taką ofertę od trenera Milosa. Wierzyłem w trenera, wierzyłem w swoje, swoje umiejętności i, i myślę, że był to na ten moment patrząc dobry ruch, bo nauczyłem się wielu rzeczy. Spotkałem też super ludzi na swojej drodze, którzy gdzieś tam mi, mi podpowiedzieli.
Natomiast miałem też wizję mojego brata, który zdecydował się zejść poziom niżej do, do pierwszej ligi, do Sokoła Łańcut. No i widząc to, że braciak gra i trochę mu zazdroszcząc tych większych minut niż ja, mimo że gdzieś tam swoją szansę miałem, myślę, że fajnie się pokazałem, ale chciałem sprawdzić się na tym poziomie i, i potem udało mi się przejść na transfer, do, na wypożyczenie do, do A G H Kraków i, i tam parę meczy zagrałem też w pierwszej lidze.
czternaście naliczyłem. I tam rzucałeś nawet po dwanaście punktów, więc to jak na debiut w pierwszej lidze to chyba nieźle.
Tak, tak. Tak, trafiłem do trenera Bychawskiego, z którym bardzo dobrze się znam. Bardzo serdecznie go pozdrawiam. Uważam, że dał mi bardzo duże pole do, do pokazania, za co mu bardzo dziękuję. I myślę, że wykorzystałem to w porządku. No, wierzyłem w swoje umiejętności, dostałem też, tak jak mówię, pole od trenera, który też wierzył w moje umiejętności i, i dziękuję.
No i potem Piotr, trzy sezony już takie pełną gębą w pierwszej lidze, czyli S K S Starogard Gdański wybrałeś, czyli też w sumie zostałeś na, na Pomorzu. Tam średnio rzucałeś prawie jedenaście punktów w dwóch sezonach, w drugim blisko dziewięć. Grałeś bardzo dużo jak na takiego młodego zawodnika, dwadzieścia sześć minut też w tych dwóch sezonach i dwadzieścia prawie w tym, w tym środkowym.
Tak, do Starogardu trafiłem między innymi ze względu na, na kibiców, ale też bardzo dużą rolę odegrał trener Sadowski, który na, na pierwszym spotkaniu nakreślił mi moją rolę. Myślę, że też zaimponował mi tym, jak, jak był przygotowany do spotkania. Też znając historię klubu wiedziałem, że jest to klub fajnym, z fajną organizacją, że nie będzie mi niczego brakowało, będę mógł się skupić na koszykówce. No i, i myślę też, że to, jak podchodziliśmy do, do treningów, do pracy, też mi nakreśliło to, jak to powinno wyglądać, bo nie oszukujmy się, e, oczywiście koszykówka idzie dalej w górę, ale mm, razem z, ze Starogardem szliśmy w górę. No, pierwszy sezon zakończyliśmy na trzecim, na trzecim miejscu. E, myślę, że, że to był też taki nasz mały sukces, bo to był drugi rok po spadku Starogardu, tak mi się wydaje. I, i też my jako zawodnicy i, i klub pokazaliśmy, że, że możemy grać o te najwyższe cele i to, że był ten przepis młodzieżowca, pokazał też, że my jako młodzi zawodnicy mogliśmy też odgrywać fajne role.
dwadzieścia ponad sześć minut.
Tak, i, i to było też fajne, że, że mieliśmy tą okazję, mieliśmy też fajnych ludzi wokół, którzy nas motywowali do ciężkiej pracy. No i, i to, to wszystko tak, tak wynikło, to tak się zesz-, zeszło, że mogliśmy się pokazywać ja, Daniel tam chyba w pierwszym sezonie, u, u fajnego trenera, w fajnym miejscu, mieliśmy też presję od kibiców, więc to wszystkie cegiełki złożyły się na to, że teraz mogę sobie pozwolić na, na jakieś większe granie, czy, czy, czy inni chłopacy.
Już trochę wspomniałeś o, o takich rodzinnych y, tradycjach sportowych. Tata też jest związany z koszykówką, jest sędzią, tak? Koszykarskim.
Był sędzią, był sędzią profesjonalnym, tak.
Był sędzią koszykarskim. Czy zatem, no nie wiem, bardziej przychylnym okiem patrzysz na decyzje sędziowskie, nawet nieprzychylne, jakby wiedząc, co tata przeżywał?
To, to jest, to jest bardzo obszerny temat. Wiadomo, że nie możemy też komentować decyzji sędziowskim, bo potem są jakieś kary. Na meczu też się inaczej to odbiera, są emocje, niektórzy sędziowie nie chcą rozmawiać, niektórzy są tacy, którzy chętnie porozmawiają, wytłumaczą. Ale no, tata często gdzieś tam wspomina jakieś tam sytuacje i, i staram się gdzieś tam to wyczaić, jakieś takie kruczki, że tak powiem, gdzie, gdzie są jakieś przewinienia, które mogę wy, wyłapać na kimś innym. Ale no, tak jak mówię, no, jest to obszerny temat i, i ciężko się wypowiedzieć, no bo i my zawodnicy mamy trochę rację i, i sędziowie mają trochę rację, no bo kwestia, kwestia jest tego, skąd się patrzy, tak? My zawodnicy chcemy jak najlepiej dla siebie, sędziowie nie wszystko widzą, my się denerwujemy, są emocje, wtedy do nich krzyczymy, oni nie chcą, żeby krzyczeć, ale tak jak mówię, to są emocje i, i ciężko nie krzyczeć. Jak wchodzę na boisko, no to chcę, żeby moja drużyna wygrała. I jak widzę, że albo czuję, że, że sędzia nie odgwizdał faulu albo czegoś nie zobaczył, no po prostu krew się zalewa. Ale po meczu myślę, że, że jest to ten moment, w którym ochłaniam swoje, osładzam swoje emocje i, i wtedy nie komentuję.
No i jeszcze twoim kuzynem jest Adam Waczyński, tak?
Tak, Adam Waczyński, bardzo serdecznie go pozdrawiam. Jest moim kuzynem i też osobą odpowiedzialną za to, że, że rozmawia z klubami. Bardzo mnie wspiera, mnie, mojego brata. Mamy bliskie relacje, często mi gdzieś tam podpowiada, co mogę zrobić lepiej, jak się zachować i, i tak.
A Adam Waczyński w ogóle jest takim koszykarzem, którego, nie wiem, podziwiałeś zawsze, czy masz jakiegoś swojego innego idola?
Tak, Adam Waczyński był zawsze koszykarzem, którego podziwiałem ze względu na to, jakim jest człowiekiem i też ze względu na to, jaką ma charyzmę pracy. Każdy, kto, kto zna Adama, wie, wie, jak ciężko pracował na swój sukces i, i to mi zaimponowało.
No i teraz przejdziemy do wątku brata, bo masz brata <laughs> bliźniaka, też jest koszykarzem. Kto jest starszy?
Brat.
Brat jest starszy.
Brat o minutę.
Rozumiem. A powiedz, do jakiego momentu graliście w tych samych drużynach?
No tak jak wspominałem, zaczęliśmy razem w zespole Skielna i potem przez bodajże od drugiej klasy to było podstawówki do, do trzeciej liceum graliśmy razem. Wiadomo, gdzieś tam się drogi ro, rozdzielały, jak na przykład na Adidas Next, Gen, Next Generation Tournament czy na zgrupowania kadr narodowych. Ale w klubach macierzystych, macierzystych, w klubach, w których graliśmy na co dzień, graliśmy raz, razem i dopiero w tym sezonie, co, co już wspomnieliśmy, gdzie ja wybrałem Arkę Gdynię, a brat Sokół Łańcut, no to wtedy pierwszy raz się rozeszliśmy.
No a jak was, nie wiem, trener rozróżniał? Były w ogóle jakieś śmieszne historie związane z waszym podobieństwem? No bo jesteście nie tylko podobni, ale też no, gracie na tych samych pozycjach właściwie.
No, całe życie z bratem spędziłem i jestem przyzwyczajony to, że ktoś powie na mnie Michał, to, to wcale mnie nie dziwi i nawet się odwracam. Czy, czy były sytuacje związane z basketem? Raczej nie, raczej z sytuacją w życiu codziennym albo gdzieś tam w szkole, ale może powinniśmy bardziej, ale nie wykorzystaliśmy tego, że jesteśmy bardzo sobie, bardzo sobie podobni.
A gracie czasem jeden na jeden na Orliku?
<laughs> Teraz, teraz już każdy ma swoje życie, ale jak byliśmy mniejsi, no to <clears throat> zdarzało się grać, ale było to bardzo ciężkie, ciężkie widowisko, bo zawsze się kończyło, kończyło kłótnią i, i potem musieliśmy iść do swoich pokoi.
No ja ci powiem tylko tak, Michał gra teraz w G K S Tychy, ty grasz w Noteci, gracie na tym samym poziomie, po szesnastu meczach ty masz średnią na razie siedem przecinek osiem punktów, a Michał zgadnij jaką ma.
Nie mam pojęcia, nie?
siedem przecinek osiem punktów. Nieprawdopodobne.
Nieprawdopodobne.
Eee, powiedz, jakie są twoim zdaniem twoje mocne i słabe strony na boisku, jak swoją grę oceniasz?
Myślę, że takim głównym aspektem jest e, gra ofensywna, w której czuję się bardzo dobrze. E, myślę, że mam fajnie ułożoną rękę i, i staram się to wykorzystywać. <clears throat> Ale tak jak wiemy, koszykówka nie, nie, nie odbywa się tylko na jednej stronie po boiska, też jest obrona. Tutaj są rzeczy do poprawy, ale z każdym dniem staram się, się pracować. Myślę, że idę w dobrą stronę. I miejmy nadzieję, że, że przyniesie to rezultaty takie, które, które oczekuję.
No to teraz powracamy do sezonu, w którym się znajdujemy. Za nami jest półmetek, szesnaście meczów, nasz bilans to pięć jedenaście, czyli pięć zwycięstw, jedenaście porażek. Jesteśmy na miejscu piętnastym i jedną pozycję od pozycji spadkowej. No i jak to oceniasz?
Tak jak tutaj Pan wspomniał, jesteśmy bardzo niezadowoleni. My jako zawodnicy, myślę, też poddenerwowani trochę tą, tą sytuacją, bo każdy ma <clears throat> gdzieś tam swoje ambicje i to, w jakim miejscu się znajdujemy, nikomu nie odpowiada. Natomiast klub i, i, i my podejmujemy działania, które mają na celu to, aby gdzieś tam pchnąć się w górę tabeli. My, my ciężko pracujemy, wierzymy w to, że, że możemy wygrywać, tak jak to w niektórych meczach pokazaliśmy. I miejmy nadzieję, że, że druga połowa sezonu będzie taka, jaką by wszyscy sobie życzyli.
No a co twoim zdaniem szwankuje? Na co, nie wiem, macie wpływ, a na co nie macie wpływu, co można by było zrobić, żeby ten sezon, no powiedzmy tak szczerze, uratować. Uratować, czyli Nie opuścić na pewno pierwszej ligi.
Tak, no, nikt nawet nie, nie dopuszcza myśli, nikt nawet nie chce dopuścić myśli o, o możliwości spadku, spadku z ligi. Przede wszystkim musimy poprawić siebie jako, jako drużynę, przede wszystkim organizację gry, intensywność, fizyczność. No i nad tym też, też pracujemy. Przyszedł nowy trener, nowa intensywność. Przegraliśmy co prawda dwa mecze, ale myślę, że pokazaliśmy to, jak, jak możemy grać. Gdzieś tam mamy swoje jeszcze problemy, który, nad którymi staramy się pracować na, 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 na treningach, ale myślę, że idzie to w dobrą stronę i, i miejmy nadzieję, że ta, ta połowa sezonu pokaże to, jak potrafimy grać, jak zmieniliśmy podejście do, do gry i, i zaczniemy wygrywać.
Zaczniemy znowu wygrywać, bo wygraliśmy ostatni raz dwudziestego dziewiątego listopada zeszłego roku już w Warszawie z Polonią. Potem były cztery porażki. Na horyzoncie, czyli już w sobotę, mecz w Łodzi. To już chyba trudniejszego zadania nie można sobie wyobrazić na tym etapie. Czy możemy mimo wszystko zachować optymizm?
Myślę, że optymizm powinien być. Jedziemy do, do lidera rozgrywek, natomiast jak każdy wie, z liderem każdy chce wygrywać. My, my jesteśmy przygotowani, myślę, taktycznie i, i fizycznie do tego, aby to spotkanie przez czterdzieści minut grać na równym poziomie. Jak będzie, zobaczymy. Natomiast my, zawodnicy i, i sztab szkoleniowy, jesteśmy dobrej, dobrej myśli, no bo przychodzimy tutaj, aby, aby każdy mecz wygrać i, i to, że oni są na liderze, to gratulacje dla nich, ale my, my chcemy grać dla siebie, wygrywać i, i myślę, że to, jak ten mecz będzie wyglądał, może zaskoczyć wszystkich.
Po meczu tym przegranym w Inowrocławiu z W K K Wrocław nastąpiła zmiana, o której już też wspomniałeś, na stanowisku trenera. Trenera Łuszczewskiego zastąpił trener Krzysztof Szubarga. Jak wy zareagowaliście? Czy to w ogóle w twojej karierze pierwszy taki przypadek, że w czasie sezonu masz nowego trenera?
Nie jest to pierwszy przypadek. Zmiana trenera w sezonie na pewno jest ciężka dla, dla samego klubu, dla, dla zawodników, bo nikt nie wie, czego się spodziewać. Natomiast z drugiej strony jest to też nowa energia dla, dla każdego, bo, bo tak naprawdę to jest nowy start. Trener przychodzi tutaj, oglądał mecze wcześniejsze, ale każdy ma szansę się pokazać, każdy może e, zmienić swoją pozycję, którą miał e, w, u poprzedniego trenera. No i przede wszystkim podnieśliśmy intensywność, e, zaangażowanie, to jakie kto ma rolę, wyznaczyliśmy sobie jasno i, i myślę, że to, to jest dobry, dobry kierunek.
Podnieśliśmy intensywność na pewno w meczu ze Spójnią, bo to był mecz przegrany, ale myślę, że dobrze odebrany przed, przez kibiców. Tutaj myślę, zadziałał właśnie ten efekt nowej miotły, o której, o którym wspomniałeś, no ale już mecz w Kołobrzegu chyba nie wyszedł wam za dobrze.
Nie poszedł po naszej myśli, e, przede wszystkim Ciężko się gra, kiedy, kiedy zespół nie dzieli się piłką i to pokazały też statystyki. Kotwica <clears throat> zabrała nam nasze atuty i mieliśmy chyba bodajże jedną asystę przez trzy kwarty. Ciężko się gra, kiedy, kiedy nikt dla siebie nie kreuje sytuacji, ale intensywność, myślę, była. Każdy chciał wygrać, każdy wiedział, jak, jak ten mecz jest ważny. Wiedzieliśmy, że nie wygraliśmy żadnego meczu w grudniu, chcieliśmy się podnieść po nowym roku. Nie udało się, szkoda, ale mamy, mamy kolejną rundę i, i miejmy nadzieję, że teraz pokażemy to, że możemy wygrywać.
No jeszcze wracając do tego meczu w Kołobrzegu, to akurat w Twoim przypadku on wypadł zupełnie dobrze, bo w niespełna dwadzieścia minut, dziewiętnaście punktów, cztery na cztery za dwa, trzy na pięć za trzy, wszystkie wolne wykorzystane, zero strat przy osiemnastu stratach zespołu.
Indywidualnie dobrze, natomiast mecz tak naprawdę, no, nieważne jak dobrze zagrasz, nie liczy się to dopóki, dopóki nie wygrasz meczu. Wygrywamy jako drużyna, przegrywamy jako drużyna i to, że bardzo cieszę się, że złapałem fajną falę i mogłem się pokazać z dobrej strony, ale tak jak mówię, koniec końców to wygrywa zespół, przegrywa zespół i <clears throat> my jako zespół przegraliśmy ten mecz i indywidualne statystyki odchodzą na, na dalszy plan.
To powiedz już może, jakie rzeczy zauważyłeś, że trener Szubarga wprowadził nowe, jakieś być może boiskowe, ale także organizacyjne.
Trener Szubarga przede wszystkim wprowadził e, intensywność. Zwiększyliśmy intensywność na treningach, zwiększyliśmy intensywność w obronie. Chcemy bardzo agresywnie i szybko grać, e, bardzo intensywnie w obronie i, i szybko w ataku. E, Trener Szubarga wyznaczył też rolę dla, dla poszczególnych zawodników, żeby każdy wiedział, co, za co jest odpowiedzialny, co, co od każdego oczekuje. I myślę, że to, to powoduje, że idziemy w dobrą stronę. Nikt, nikt się nie obraża, każdy chce, chce pracować na, na dobro zespołu i, i wygrywać kolejne mecze.
No, jesteśmy teraz na takim etapie sezonu, że trwa okno transferowe, zespoły się wzmacniają wszystkie i pewnie to samo będzie za chwilę w Noteci. Oczywiście nie ty ani nie ja decydujemy o tych sprawach, ale powiedz mi, czy tak sądzisz, że no właśnie jakiś ruch, jakiś nowy zawodnik być może no dałby impuls i to by było też pozytywne dla, dla zespołu?
Ciężko mi stwierdzić, jako zawodnik nie zastanawiam się tym, jestem profesjonalistą i myślę, że każdy podchodzi tak samo do, do tej sprawy, że my jako zawodnicy jesteśmy profesjonalistami i przychodzimy na to, na, na halę, żeby dawać z siebie maksa i, i, to, i robić to, co od nas oczekują, co oczekuje trener. A to, czy będą jakieś zmiany, jeśli to nie dotyczy nas, no to też nie wiemy, tak? My nie wiemy, czy tutaj będą jakieś zmiany, o nic, nic nam się o uszy nie obija. Także myślę, że cała dwunastka przychodzi na trening jak profesjonalista, daje z siebie sto procent i, i tyle.
To teraz może Cię zapytam o to, jak Ci się podoba w Inowrocławiu. Jesteś z Trójmiasta, no teraz do, do morza na pewno masz dalej, ale jak Ci się podoba w ogóle w naszym mieście? Gdzie w ogóle mieszkasz w Inowrocławiu?
Mieszkam na, przy ulicy Łokietka, niedaleko, no troszkę dalej, to bo tam na, na Krzywoustego.
Na Piastowskiej. Cały czas to jest Piastowski.
A, no to tak. No w Inowrocławiu podoba mi się, uważam, że jest to fajne miejsce do, do grania w koszykówkę. Co prawda no, do Trójmiasta jest troszkę daleko, ale, ale ma to, to miasto swoje uroki, ma, ma fajny park, gdzie można się przejść. Samo miasto też jest bardzo ładne. No i przede wszystkim tu, tu jako klub to miasto żyje koszykówką. Fajnie jest, tak, tak, fajnie jest przyjść na, na halę pełną, pełną kibiców.
Czujesz to, tak?
To też dodaje taką pozytywną energię, no bo nie oszukujmy się, gra, nie oszukujmy się, gramy, gramy też dla kibiców i, i to, jak jest pełna hala, dodaje nam dodatkową energię, a, a nikt nie chce grać, jak, jak puste są trybuny.
No tak, to jest takie ogólne zdanie wielokrotnie powtarzane i przez trenerów i zawodników innych drużyn. Nawet jak tu wygrywają, to mówią, że zazdroszczą trochę, trochę wam tej atmosfery, ale ona ma też swoją taką ciemniejszą stronę, czyli kiedy przegrywamy, no to trzeba przyjąć falę krytyki trochę, tak? Odczuliście to.
No, czuliśmy, jest, staram się być wyrozumiały, rozumiem, że, mm, że jesteśmy teraz w niedobrym miejscu, ale każdy z zawodników jest świadomy tego, jak to wygląda i, i to, że kibice się denerwują, też staramy się tym nie przejmować, no bo mówię, my chcemy wygrywać te mecze i, i walczymy do, do końca. Czasem się nie udaje i kibice mają prawo być zdenerwowani, ale my jako zawodnicy musimy to przyjąć na klatę i, i walczyć dalej.
A czegoś ci w Inowrocławiu brakuje takiemu chłopakowi z Trójmiasta? Może coś podpowiesz?
<laughs> Nie, ja ogólnie bardzo lubię to miasto, bo nie mam żadnych tutaj rozpraszaczy. Moje życie opiera się głównie na, na koszykówce, odpoczynku gdzieś tam w domu i, i czasami studio, na, na studiach, bo, bo też studiuję.
Co studiujesz?
Stosunki międzynarodowe. Także w Inowrocławiu mi wszystko odpowiada, jest to bardzo ładne miasto, jak, jak potrzebuję iść na, gdzieś na spacer czy, czy nawet do kina, to, to wszystko tutaj mam. I, i tak jak mówiłem, pozwala mi się tu skupić na, na rzeczach, które potrzebuję.
No chciałem cię zapytać trochę, co robisz poza koszykówką, jak jesteś w domu, ale jak studiujesz, to pewnie się uczysz.
Tak, tak. Na szczęście mam możliwość studiowania na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni, oczywiście cywilnie, która umożliwia mi, mi gdzieś tam połączenie to, tej koszykówki z, ze studiami, za co bardzo dziękuję i, i dzięki temu mogę, mogę ukończyć szkołę z dyplomem.
No a gdyby, odwrotnie teraz zapytam, gdyby ktoś chciał pojechać do Trójmiasta, to mógłbyś coś polecić? Coś może nieoczywistego?
Nieoczywistego chyba bardziej tak oczywiste. Bardzo ładna jest gdańska starówka, która skrada serca. Ostatnio nawet jak był okres świąteczny, to udało się pojechać na, na jarmark Boże, świąteczny, który był bardzo ładny i, i myślę, że to jest główne, główne miejsce, gdzie, gdzie lubię uczęszczać.
A jak już jesteś tutaj, to w zespole, nie wiem, z kim się najlepiej trzymasz, dogadujesz, z kim spędzasz najwięcej czasu?
Charakterystycznie wszystkim się, wszystkim się dogadujemy, mamy, mamy bardzo fajną szatnię. Natomiast takim z osobą, którą się najbardziej trzymam, jest Mikołaj Styczeń, z którym poznałem się na kadrze. Złapaliśmy bardzo fajne flow, myślę, że mamy podobne zainteresowania. Ale jest też Damian Ciesielski, jest też Sebastian Rompa, z którymi się znam bardzo długo. Są też nowe osoby, które są bardzo w porządku, także myślę, że tutaj wszyscy są, wszyscy są z takimi, którym mógłbym wyjść gdzieś na, na spacer czy, czy do kina.
I z tymi wszystkimi fajnymi chłopakami pojedziecie do Łodzi. Jeszcze tylko na chwilę do tego wątku wrócę. Co mógłbyś powiedzieć o tym zespole, bo już na pewno przerabialiście go na, na wszystkie sposoby.
Przede wszystkim zespół z Łodzi gra bardzo dobrze w kontrze i bardzo agresywnie w ataku, co, co pozwoli, na co pozwoliliśmy w pierwszym meczu pierwszej kolejki. Na to się nastawiamy. Mają też bardzo doświadczonych zawodników, bo sama nazwa, sama nazwisko Marcela Ponitki mówi o tym, jaki to jest doświadczony gracz. Mają też bardzo, bardzo dobrych zagranicznych graczy i, i bardzo fajną polską rotację, więc musimy się skupić, każdy musi być skupiony na sto procent i przede wszystkim mieć taką odpowiedzialność za, za to, co robi, za to, kogo broni i, i być przygotowanym na to, co ten zawodnik dany potrafi, bo to, jak grają drużynowo, to, to jedno, ale też jest zespół bardzo mocny indywidualnie i musimy być po prostu odpowiedzialni.
No i to jest oczywiście jeden z kandydatów do awansu. Nie będę cię pytał, kto spadnie, bo to nie nasz problem. Tam kto spadnie, kto będzie poniżej Noteci, a twoim zdaniem kto awansuje? Łódź jest na pewno jednym z faworytów.
Tak, myślę, że Łódź jest jednym z faworytów, największym faworytem nawet bym powiedział. Same transfery, które, które zrobili w trakcie sezonu i o których się mówi, są, są bardzo głośne. Ale myślę, że taką top cztery będzie, będą właśnie Łódź, Spójnia, Tychy i, i myślę, że ta Bydgoszcz też będzie walczyła o, o awans w tym sezonie.
I na tym kończymy naszą rozmowę. W przerwie na żądanie moim gościem był Piotr Lis, ale pewności nie ma.
<laughs> Nigdy się, nigdy się nie dowiemy. Ja, ja również dziękuję za rozmowę i pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają.
Dziękuję bardzo.